Naszym gościom, uczestnikom zadaliśmy dwa pytania. Jak Państwo oceniają prognozy rozwoju rynku alkoholowego w Polsce?
No to rynek to jest dla ludzi przede wszystkim bardzo odważnych, to jest bardzo trudny rynek. Odnaleźć się z nim w tych czasach jest bardzo ciężko, także naprawdę kibicuję wszystkim, którzy odważyli się w mocny alkohol pójść.
Spytaliśmy też, czy nagrody w konkursie Warsaw Spirits Competition są motywacją do tworzenia nowych, ciekawych receptur.
Te wyróżnienia na pewno motywują nas do dalszego działania. Mnie inspiruje to, żeby być jeszcze lepszym, jeszcze tworzyć lepsze produkty i przede wszystkim tworzyć nowe produkty.